To oto godło cesarstwa, cesarstwa rzymskiego narodu niemieckiego. Pod tym godłem mamy być rabami, niewolnikami. My kładziemy ten sztandar pod wasze nogi, kamraci.
To jest symbol zniewolenia. Kończy tak, jak powinien skończyć.
Przejdziecie po tych sztandarach, tak jak i my tutaj stoimy, ale zanim to się stanie, to na tych sztandarach nasi kamraci zabiorą głos. Można dać głośniej, bo się nie słyszy.
Powiedz Łukaszowi, że jest głośniej.
Łukasz, daj głośniej trochę.
Mów, mów, on musi wiedzieć.
Oto znak zarazy!
Łukasz, głośniej! Łukasz, daj nas głośniej!
Oto!
Głośniej nam!
Oto! Oto! Oto symbol rozkładu, zepsucia! Oto symbol zła!
Wojtek! Wojtek! Wysoko ręka, tak.
Oto symbol zła! Oto symbol choroby! Oto symbol wynaturzeństwa!
Zepsucia, zgnilizny, zawładnięcia dusz dzieci i tych, którzy wchodzą w dorosłość.
Ten sztandar!
Symbol, który dzieli. Oni mówią, że łączą, ale dzielą. Posłuchajcie, mówią na przykład, że należy się każdemu tolerancja, ale kiedy rodzice na przykład chcą, chcą, powiedzmy, że są tacy, mają sprane mózgi, oglądali stacje trzyliterowe albo szatańskie słońce, oglądali to wszystko i doszli do wniosku, że oni chcą swoje dzieci tak wychowywać. To nic nam do tego, ale jeśli my na to się nie godzimy, to również mamy mieć do tego prawo. Nie mogą nam mówić, że mamy to tolerować. Ja skończyłem szkołę techniczną, ja kończyłem szkołę rolniczą i tam mnie nauczono bardzo precyzyjnego języka technicznego. Wytłumaczono nam dokładnie, czym jest tolerancja. Tolerancja to jest odchyłka od normy. Koniec cytatu.
Tolerancja to jest... Tolerancja to jest odchyłka od normy. My, ludzie, my wolni ludzie jesteśmy ludźmi normalnymi. My, mężczyźni, kochamy kobiety, kobiety kochają mężczyzn. Z ciała mężczyzny i ciała kobiety powstaje nowe życie.
Powstają dzieci, o które dzisiaj walczymy, dlatego mówimy: ręce precz od naszych dzieci!
I
Ręce precz od naszych dzieci! Głośniej!
Od naszych dzieci! Ręce precz! Od naszych dzieci! Ręce precz! Od naszych dzieci! Ręce precz! Od naszych dzieci!
Kamraci!
Pięknie słowami polskiego lnu. Powiemy teraz tak, zapraszamy, prosimy was wszystkich, żebyście krzyknęli razem z nami. Mamy prawo! Mamy prawo! Mamy prawo! Mamy prawo! Mamy prawo! Mamy prawo!
Te, te dwie chorągwie dzisiaj jeszcze w stajni stały i konie na nie szczały i fajdały. Takie oszczane i obfajdane, zabrudzone przynieśliśmy, żeby je tutaj zbezcześcić, bo to jest nasza forma obrony i mamy do tego prawo.
My się tylko bronimy, kamraci!
Znaki, znaki, znaki wrogów pod nasze nogi. Zanim przejdziemy po tych znakach, zanim je spalimy, chciałem prosić naszego pierwszego gościa i prosić was, kamraci, o chwilę uwagi, bo jest to człowiek z pierwszej linii frontu.